Witamy Was bardzo serdecznie w naszym kolejnym odcinku, tym razem z, z miejscowości Leon w Nikaragua. Obecnie znajdujemy się na katedrze
Leon.
Leon na dachu, gdzie wejście zapłaciliśmy trzy dolary. Tutaj e, widać jakieś kopuły, tam w środku są jakieś dzwony, nie mam pojęcia, o co chodziło, bo gadał koleś po hiszpańsku. A tu pokażemy Wam mniej więcej widok okolicy, jak wygląda tutaj to z tego dachu.
Ogólnie jest tutaj dużo kościołów. Jak będziecie mogli zobaczyć, tutaj jest jeden, tam jest kolejny, no i tam w oddali jest kolejny. I tu i teraz jesteśmy na
I tam, tam widać okoliczne wulkany, na których na przykład na jednym można zjeżdżać na drewnianej desce. Ale ostatnio rozmawialiśmy z takim chłopakiem, z Czechem, który pokazywał nam wideo, że zjeżdżał z dużą prędkością. Wyrzuciło go do góry na tej desce i koziołkował po tym wulkanie, rozciął sobie głowę i miał nos złamany. Kilka dni leżał w szpitalu, operację miał, operacyjnie miał składany nos. Więc jednak odpuścimy sobie ten wulkan, żeby nie ryzykować jakichś tam przykry, przykrych przypadków i nie stracić iluś dni w szpitalu. Teraz pójdziemy, wejdziemy tam na górę i pokażemy Wam, jak to wygląda z góry. Gdybyście mieli ochotę zobaczyć także tą katedrę z zewnątrz, to zapraszamy na nasz Instagram. Taka sama nazwa jak tutaj. Tam mamy dodane więcej relacji i więcej zdjęć z naszych podróży także. Ogólnie temperatura jest dużo wyższa niż byliśmy na przykład w Hondurasie, czy w Gwatemali, czy w Salwadorze. Dziś jest trzydzieści osiem stopni, gdzie można to odczuć. Naprawdę, jest bardzo gorąco. Tam z przodu widać jakiś dzwon, antenę. Tu mamy troszkę wyżej widok z tej katedry. Tak, widać tam jakiś kościół. Tutaj e, dzwon, widać jak jacyś atleci dźwigają te filary. Wchodząc tutaj e, na tą górę, e, trzeba ściągnąć buty. Można wejść tutaj tylko na bosaka. Pewnie dlatego, że jest odmalowane, żeby nie pobrudzić butami. Także nie można było wnieść kolorowego picia, żeby nie ufarbować koloru. Tutaj mamy takie widoczki z góry.
Rany.
Także wulkany, też jest ładniejszy widok.
A tam w dole będzie jakaś procesja.
Tam widać także wulkany. Ogólnie wszystkie te państwa, które zwiedziliśmy po drodze, są bardzo górzyste. Wulka-, pełno wulkanów, pełno gór. Na dole widać tam jakieś, e, tworzą obrazy święte i prawdopodobnie tak będzie jakaś procesja szła. Ale z czego te obrazy są zrobione, to nie mam pojęcia. E, wczoraj jak tu byliśmy, to ich nie było. Ogólnie tam z, e, z przodu spotkaliśmy po drodze dwóch, dwoje Polaków, którzy także podróżują tutaj przez kilka krajów od Meksyku, jadą w stronę Kostaryki. Więc spędzimy z nimi kilka kolejnych dni. Pojedziemy,
Pojedziemy z nimi nad Pacyfik,
pojedziemy z nimi nad Pacyfik.
a potem zobaczymy.
Później zobaczymy, co dalej będziemy robić. Także chciałbym wykorzystać tą chwilę i pozdrowić Kacpra, Olafa i Oskara oczywiście. Mam i wszystkich znajomych. Tu mamy widok na dalszą część miasta. Leon. Tutaj też jakiś kościół duży. Może jakiś kardynał albo biskup w nim przebywa. Drzewa, widoki. Tam w górze, tam jest ten punkt widokowy, w którym wczoraj byliśmy. To niby więzienie, gdzie zabijano tam, wykonywano wyroki śmierci. To jest tam właśnie. I z turem kosztuje to dwadzieścia dolarów, ale można się przejść stąd. czterdzieści minut na piechotę, prosta droga i zobaczyć sobie to za darmo. I nie trzeba wysłuchiwać jakiejś historii o mordowaniu, tak jak to sprzedają ci ludzie, którzy sprzedają te tury, swoją historię o rewolucji, ale o rewolucji też można sobie przeczytać w internecie samemu, nie trzeba za to płacić dwudziestu dolarów. Jak ktoś nie chce, bo jeśli chcecie, to oczywiście możecie to zrobić z turem. I tu kolejny widok na panoramę miasta. Tak wygląda miejscowość Leon. Tu widzimy te obrazy zrobione na ziemi z trocin prawdopodobnie. O! Uuu. Załapaliśmy się na alarm jakiś, syreny wyją.
Tu widzimy tą katedrę. Zrobione jest to z różnokolorowych trocin. Tutaj robią kolejny taki rysunek. Jest ich tutaj kilka, kilkanaście może na całej ulicy. Sorki, że musiałem uciąć wideo. Tu jest zrobione, jak tu pan robi. Sypie jakimś kolorowym proszkiem.
Codziennie? Nie wiem, ale to dzisiaj to już któryś raz to słyszałam. Pierwszym razem usłyszeliśmy to.
Jest tego porobione tam więcej, tych przeróżnych obrazków. Na całej długości ulicy, prawdopodobnie dookoła tam tego, tego placu. Tu sprzedają napój z trzciny cukrowej. Jeszcze żeśmy wcześniej nie pili czegoś takiego. O, tak to wygląda. Maszyna, do której wkłada się pędy trzciny cukrowej i
Trzcinę cukrową. Kosztuje trzydzieści e, tych e, Nikaragu, e, waluty Nikaragu, z Nikaraguły.
trzydzieści cordobas
O, o właśnie, trzydzieści kordoba.
i robią sok, podają go z lodem. Spróbujemy, zobaczymy, co to jest.
Z lodem, z limonką i z imbirem.
Lód, limonka i imbir. sto procent naturalny sok trzcinowy. No to spróbujemy teraz napoju trzcinowego z dodatkiem imbiru i z lodem. Zobaczymy pierwsze wrażenia.
Słodkie.
Słodkie, bardzo słodkie i bardzo przyjemne.
Słodkie i przyjemne, orzeźwiające.
Dodane jest troszkę imbiru, który zmienia troszkę ten słodki smak na taki imbirowy. Nie jest zbyt ostry, ale całkiem
Jest okej. No ja y, dodałabym tu jeszcze coś, y, może więcej kwaśnej pomarańczy. Y, to by było dla mnie idealne, to moje smaki.
taki, taki napój e, kosztuje trzydzieści lempirów, czyli jakieś niecałe cztery złote. Tak?
I tak wygląda.
Naturalnie zmielona trzcina cukrowa z dodatkiem lodu, imbiru i soku z pomarańcza.
A no.
Tu jedno z większych grafiki, graffiti, z największych w sumie, jakie widziałem kiedyś w życiu. I zobaczcie, jaki artysta musiał to namalować. To nie wszystko, bo tu jest jeszcze kolejny mural na boisku do koszykówki i chłopaki mają tu porozstawiane rampy, jeżdżą na e, deskach.
Tam wizytówka miasta Leon.
Wizytówka miasta Leon. Jakaś rebelia.
Upamiętniające, upamiętniają, mural upamiętniający e, pewnie ludzi, którzy zginęli tutaj. No i historii pewnie te, tego miasta, tych, e, tych wojen tu.
Tu jest historia, ale po hiszpańsku e, i nie znamy hiszpańskiego, więc wam nie przeczytamy tego.
E, tak, upamiętniający bohaterów e, e, podczas tej wojny.
I dowiedziałem się, że są tutaj cztery nazwiska ludzi, którzy przeprowadzali rebelię przeciwko dyktatorom tego miasta. I tutaj na tym rysunku ci czterej to są właśnie ci, którzy rozpoczęli tą rebelię i zostali zgładzeni przez tych dyktatorów, którzy tutaj rządzili. Stało się to w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym roku. Tu u góry mamy punkt widokowy, na który przywożą ludzi wycieczki z hostelów różnych, z hotelów, gdzie jest niby więzienie, w którym wykonywano egzekucje na skazańcach. I kasują sobie za tą przyjemność dwadzieścia dolarów, żeby tutaj przyjechać. My przyjechaliśmy tutaj, w sumie, <laughs> przepraszam, przyszliśmy tutaj za darmo w czterdzieści minut. I tak szczerze mówiąc, poza tymi tutaj widokami tych wulkanów i o, całego otoczenia, to tak naprawdę tam w tym budynku nie ma co oglądać. Nie wygląda to nawet w ogóle jak więzienie. Wygląda jak jakieś opuszczone, nie wiem, jak to nazwać, budynek po czymś, jakiś stary coś, nieskończona budowla. Na pewno nie wygląda jak więzienie na szczycie. Ale dla samych tych widoków warto tutaj przyjść. Nie przyjeżdżać z turem za dwadzieścia dolarów, tylko przyjść sobie na piechotę. To wam pokażę jeszcze e, e, okolice, jak to wygląda. Tam w oddali widać wulkany. I idzie się taką drogą. czterdziestominutowy spacer. Lekkie wzniesienie, bez problemów można tutaj dojść. Dla, dla sportu i dla zdrowia. To jest w miejscowości Leon w Nikaragui. Punkt nazywa się Fortin de Acosasco. Nie wiem, czy dobrze wymawiam. Przeczytałem tak, jak jest napisane. A ogółem rzecz biorąc, to pan, który organizuje te e, tury, chciał e, zabrać nas za te dwadzieścia dolarów na ten tour i opowiedzieć nam historię, jak mordowano tutaj ludzi na rewolucjach i jak jego tata walczył w rewolucji, o tym, jak zabijano tam ludzi, tych, nie wiem, tych skazańców w tym niby więzieniu. Ale stwierdziłem, że w naszej historii polskiej mamy dość historii, w której straszą nas o, o tym, jak mordowano ludzi wszędzie, napełniają nas z każdej strony strachem i w każdym państwie takie są wycieczki, gdzie właśnie e, przewodnicy e, historię z internetu opowiadają, sprzedają innym ludziom e, o tym, jak ginęli ludzie. I ja stwierdziłem, że nie chcę więcej słuchać takich historii, które prawdopodobnie obniżyłyby mój nastrój, tylko taką historię powinno się zapomnieć i napisać nową, szczęśliwszą, żeby ludzie byli karmieni szczęściem, a nie przemocą, nienawiścią, aby obniżać ich wibracje.